Dzień dobry. W tym filmie powiem o łysieniu plackowatym. Łysienie plackowate jest to choroba autoimmunologiczna, czyli odpowiada za nią nasz układ odpornościowy immunologiczny. Limfocyty T, które są składową tego układu immunologicznego, produkują cytokiny, które uszkadzają mieszek włosowy i powodują, że włosy wypadają. Limfocyty T są aktywowane przez kilka czynników. Stres fizyczny lub psychiczny, urazy, czyli na przykład po jakimś wypadku samochodowym, zmiany hormonalne lub infekcje wirusowe. Czyli każda z tych rzeczy może sprowokować te limfocyty T do takiego zachowania i do wywołania łysienia plackowatego. Jaki przebieg ma łysienie plackowate? Najczęściej to wygląda tak, że przypadkowo fryzjer odkrywa łysą plamkę na skalpie bądź na brodzie i taka jedna plamka jest jakiś czas pozbawiona włosów, rozszerza się, a po jakimś czasie dochodzi do odnowy, czyli odrostu włosów w jej obrębie. W czasie, kiedy jedna plamka zarasta włosami, może pojawiać się następna i kolejne, i tak kilka tych plamek może się pojawiać łysych i ten proces może trwać kilka lat, aż dojdzie do ponownego odrostu włosów na wszystkich tych ogniskach. Taki jest najczęstszy przebieg, natomiast zdarzają się przebiegi takie, gdzie te włosy nie chcą narastać i coraz więcej tych plamek się pojawia i jest bardzo dużo ognisk, a także rzadko jest tak zwane łysienie plackowate rozsiane, gdzie nie ma ognisk plamek łysych, tylko włosy po całości wypadają, tak jakby imitując wypadanie zwyczajne włosów, tylko jest ono bardziej nasilone. Tutaj bardzo trudno o rozpoznanie, ale na szczęście to jest też bardzo rzadko zdarzająca się forma łysienia plackowatego. Czyli mamy trzy etapy. Wypadanie włosów, czyli łysa plamka, poszerzanie się tej łysej plamki i odrost włosów. Taki cykl może trwać nawet rok. Łysienie plackowate może dotykać każdej okolicy owłosionej, czyli głowy, brwi, rzęs czy brody. Teraz kilka liczb. U pięciu procent pacjentów z łysieniem plackowatym dochodzi do wyłysienia całej głowy lub prawie całej głowy, czyli zostaje bardzo mało włosów, a u jednego procenta dochodzi do utraty włosów na całym ciele. Ciekawostka jest taka, że w łysieniu plackowatym rozsianym, czyli takim, którym nie ma placków łysych, tylko są rozsiane włosy, te włosy, które utrzymują się, które nie wypadają, często siwieją. I to zjawisko jest odpowiedzialne za takie raporty, które często słyszymy, że pacjent osiwiał przez noc.
Zmianom łysienia plackowatego mogą też towarzyszyć zmiany paznokci, które robią się takie wgłębienia kropki. Rozpoznanie łysienia plackowatego jest przeważnie łatwe. Warto zrobić badania na stan tarczycy pacjenta, sprawdzić, czy nie ma bielactwa, e, jakichś chorób autoimmunologicznych innych, czy atopowego zapalenia skóry. Atopowe zapalenie skóry jest ważne w tym przypadku, bo jeżeli pacjent ma atopowe zapalenie skóry i na przykład jest w młodym wieku, to możemy przewidywać, że będzie cięższy przebieg tego łysienia plackowatego. Leczenie. Jeżeli chodzi o leczenie, nie ma niestety jakichś rewelacyjnych metod. Jeżeli jest, mamy mało ognisk, to jest leczenie miejscowe stosowane. Ono często pomaga, natomiast często jest też tak, że jeżeli przestajemy stosować leków miejscowych, to łysienie z powrotem zaczyna być aktywne i włosy wypadają. Inną metodą są iniekcje, czyli zastrzyki w, w skalp lub w miejsca, które są pozbawione włosów z preparatami leczniczymi. Jeżeli dochodzi do utraty ponad dwadzieścia procent włosów skalpu, bądź jest to gwałtowny przebieg łysienia plackowatego, bądź jest bardzo przewlekłe, bądź powoduje duże psychiczne szkody u pacjenta, wtedy próbujemy leczenia systemowego, ogólnego i tutaj mamy niestety tylko dwa leki, dwie grupy leków, które warto sprawdzić, to są sterydy i e, leki e, przeciwko cholesterolowi. Warto pamiętać o konsultacji psychologicznej, dlatego że jest to choroba, która daje duże problemy psycho-, psychologiczne, depresje, nerwice, dlatego warto pamiętać, żeby takich pacjentów też konsultować psychologicznie. Na horyzoncie są nowe leki, tak zwane biologiczne, na przykład z grupy inhibitorów J A K, które dają bardzo obiecujące efekty leczenia i są w fazie badań klinicznych. Na razie trudno dostępne w Polsce, ale można już takimi lekami próbować się leczyć, także i w Polsce. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że jest dużo raportów w internecie, którzy pacjenci opisują, że coś im pomogło, jeden smarował jakiś miód w głowę czy jakieś inne preparaty i powodowało to odrost włosów. W świetle medycyny nie są to wiarygodne raporty i równie dobrze mogło dojść do spontanicznego nawrotu, odrostu włosów, czyli tak i tak miały te włosy odrosnąć, a pacjent to kojarzy z jakimś specyfikiem, który stosował. Dlatego przestrzegam przed stosowaniem niesprawdzonych metod, które mogą często powodować e, jakieś kontaktowe alergie czy inne kłopoty, a na pewno nie nie mogą pomóc. Jeżeli mają Państwo pytania na temat łysienia plackowatego, przebiegu i możliwości leczenia, zachęcamy do kontaktu mailowego na adres podany niżej. Dziękuję.